Nazaret to miejsce bardzo ważne na biblijnym szlaku. W tym mieście bowiem miało miejsce zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. W grocie Maryja dowiedziała się, że zostanie matką Syna Bożego. Tu też był dom świętego Józefa, oblubieńca Maryi. I w tym mieście dorastał i wychowywał się Jezus. Nazaret leży dwadzieścia pięć kilometrów od jeziora Tyberiadzkiego i dziewięć kilometrów od góry Tabor. Nazaret jest położony w masywie górskim Hare Nacerat. Miasto leży w naturalnej niecce na stokach pięciu wzgórz. Wzgórza te są pozbawione roślinności i niemal całkowicie zabudowane. W Nazarecie znajduje się Bazylika Zwiastowania. To tu anioł Gabriel objawił się Maryi. Zapowiedział narodziny Chrystusa, Syna Bożego. A Maryja z pokorą przyjęła te wieści i rzekła: fiat voluntas tua, bądź wola Twoja. Wydarzenie to miało miejsce w Nazarecie, w grocie, w której mieszkała Maryja. Dzisiaj jest to miejsce szczególne. Pielgrzymują tu ludzie z całego świata, by pokłonić się Bożej Rodzicielce. Nad grotą wznosi się Bazylika Zwiastowania. Jest to wyjątkowe miejsce. Kopuła bazyliki ma kształt odwróconego kielicha bądź kwiatu. Wnętrze jest surowe, betonowe, gdyż pierwotnie miało być pokryte w całości mozaikami, ale plan ten nie został zrealizowany. W kościele dolnym jest ołtarz w miejscu zwiastowania. W tym miejscu pielgrzymi modlą się i dziękują za otrzymane łaski.
Jest rzeźba Maryi, która pielgrzymowała po całym świecie. Była także w polskiej Częstochowie. Są obrazy Matki Bożej czczonej na całym świecie. W Bośni, Japonii, Korei, Hiszpanii, Dominikanie, Chinach, Portugalii, San Salvador, Walii, Szkocji, Kolumbii, Polsce i wielu, wielu innych miejscach na świecie. Obrazy Matki Bożej umieszczone zarówno w Bazylice Zwiastowania, jak i na zewnętrznym dziedzińcu, w krużgankach wokół bazyliki, opowiadają o dziejach chrześcijaństwa w poszczególnych krajach na świecie. Są to wyobrażenia Matki Bożej ufundowane przez różne narody z całego świata, między innymi z Ukrainy, Andory, Watykanu, Filipin i wielu innych krajów. Jest tu również polska Matka Boża z Ostrej Bramy, wewnątrz bazyliki z historią chrztu Polski i rozwoju chrześcijaństwa w naszej ojczyźnie. A w krużgankach znajduje się Matka Boża Kozielska. Umieszczono tu napis: Powróć nas na ojczyzny łono. Matka Boża Kozielska spod płaszcza wypuszcza polskie dzieci, chłopców i dziewczęta. Naokoło są herby dywizji, które wchodziły w skład drugiego korpusu. Te herby spotykamy również na Monte Cassino. Na kuli ziemskiej mamy miejsca kaźni Polaków. Katyń, Ostaszków, Wilno, Lwów, Starobielsk. Ta Matka Boża woła o to, żeby nigdy tragiczna dola polskich dzieci się nie powtórzyła.
W ołtarzu głównym jest Jezus ze świętym Piotrem i dużo innych scen biblijnych. Jezus w Nazarecie spędził większość swojego życia. W bezpośrednim sąsiedztwie Bazyliki Zwiastowania znajduje się kościół świętego Józefa. Został wzniesiony w tysiąc dziewięćset czternastym roku na, ru- na ruinach poprzednich budowli. W tym miejscu kiedyś wznosił się dom i warsztat świętego Józefa i tu wychowywał się Jezus. Pod prezbiterium kościoła znajduje się krypta. Mieści się w niej grota z czasów rzymskich, zawierająca część mieszkalną i gospodarczą. Do tej pory zachowały się w niej zbiorniki na ziarno oraz cysterna na wodę. W krypcie znajduje się również baptysterium z pierwszych wieków chrześcijaństwa, do którego prowadzi siedem wykutych w skale stopni. Trzydzieści lat życia w Nazarecie jest dla Jezusa długim, pokornym i cichym procesem wzrastania w łasce u Boga i ludzi. Jezus jako człowiek uczy się całkowitego oddania Ojcu, pełnienia Jego woli oraz pokornej i cierpliwej służby bliźnim. Ziemskie życie Jezusa było ukierunkowane na Boga Ojca. Ojciec jest nie tylko na początku i na końcu drogi Jezusa, ale wypełnia ją całkowicie, chwila po chwili. Dlatego Jezus może powiedzieć: ja żyję dla Ojca. Dom Józefa był skromny. W jednej izbie mieściło się wszystko: warsztat, kuchnia i sypialnia. Pożywienie ludu galilejskiego również było skromne. Głównie składało się z jęczmiennego chleba, z małej ilości mięsa, z jaj, z kwaśnego mleka, z jarzyn, a w dni świąteczne z pieczonych ryb.
Życie rodziny nazaretańskiej było ciche, ukryte, milczące, proste i ubogie. Towarzyszyła mu jednak atmosfera pełna ludzkiego ciepła, życzliwości, dobroci, miłości oraz troski. W takiej atmosferze wzrastał i rozwijał się Jezus. Ewangelia według świętego Łukasza. Zwiastowanie narodzenia Pana Jezusa. W szóstym miesiącu anioł Gabriel posłany został przez Boga do miasteczka galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaślubionej mężowi, któremu było na imię Józef z rodu Dawida, a pannie było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, rzekł anioł: Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami. Na te słowa zatrwożyła się i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Anioł zaś rzekł do niej: Nie trwóż się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna i dasz mu na imię Jezus. On będzie wielki i Synem Najwyższego będzie zwany. Pan Bóg da mu tron Dawida, ojca jego. Będzie królował nad rodem Jakuba na wieki, a królestwo jego nie będzie mieć końca. A Maryja rzekła do anioła: Jakże to się stanie, skoro męża nie znam?
Anioł zaś odpowiedział jej: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego ogarnie cię niby cień. Dlatego też dziecię, które się z ciebie narodzi, święte będzie i nazwane będzie Synem Bożym. Także Elżbieta, krewna twoja, mimo swej starości, poczęła jeszcze syna i ta, która uchodzi za bezpłodną, jest już w szóstym miesiącu, bo nie ma nic niemożliwego u Boga. Wtedy rzekła Maryja: Otom ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wówczas anioł odszedł od niej.